Działamy. Jak w gułagu. Upał. Zrywamy trawę. Bo będziemy tu mieli co, Aga?
Tu będzie łąka kwietna dla pszczół.
No. Dla naszych kochanych pszczółek. A żeby to zrobić, to muszę się natyrać. Nie zrywamy, bo tu jest syf. Sam perz, ta trawa taka jest nieudana. A docelowo, jak już zrobimy tynk, to będziemy tu mieli już taką piękną rabatę kwietną. Ale na razie będzie łączka.
Jak się nie uda, to cię zjem. Uwaga. Wyszło! Jak niektórzy wyszło, to demuję. B, G, U, B, C, jak się nie uda, to cię zjem. Uwaga. Wyszło! Jeszcze raz.
Na tej rabacie pod naszym domem, którą przygotowaliśmy, będziemy zakładać łąkę kwietną. Tutaj w projekcie ogrodu mamy inne rośliny, ale na razie chcemy sobie zrobić taki ogród dla pszczół. Kupiliśmy mieszanki nasion, mieszanka roślin pachnących i mieszanka yy, miododajna, przyjazna pszczołom. To są takie rośliny, które nie mają żadnych wymogów co do gleby, nie trzeba ich często podlewać. Mieszanka dzikich roślin przyjaznych pszczołom. No taki woreczek. Yy, ile to kosztowało w sumie?
dwadzieścia sześć złotych.
No, dwadzieścia sześć złotych z firmy Legutko. To strasznie dużo tych nasion mamy. I jeszcze drugi worek yy, z tych kwiatno, yy, pachnących. Które Wam się podobają kwiatki najbardziej?
Ja chcę.
Ja, ja chcę, ja chcę te niebieskie, te huby.
Dobra. O. I, i już wystarczy.
O, jak dużo kwiatuszków mi wyrośnie. Strasznie dużo będę miał kwiatów.
Hmm. A tutaj tą aksamitkę.
Mi też daj aksamitkę.
Ale dziwne nasiona. A takie. Jak od dmuchawca.
Pokaż.
Wyglądają jak od dmuchawca nasiona. O, już zwiało.
Mieli strasznie dużo kwiatów, prawda mama?
No bardzo dużo. Będziemy mieć tutaj całe takie pole.
I jeszcze to. A jeszcze my i Nina będziemy mieli własne kwiaty. Ja właśnie tak właśnie
No, własne, które wy wysiejecie, tylko wy.
Półkolec.
Czekaj, zobaczymy tu twoje.
To jest takie C, o.
Weź rączkę.
Patrzcie, takie C.
Aha.
Dziwne. To chyba haber.
No. Nina, a jak, jak twoje wyglądają? Pokaż.
Nina też ma habry.
Pewnie yy, jakoś ubić, podlać. Może najpierw yy, podlejemy, a później nasypiemy ziemi.
Ja już skończyłem moje siać.
Proszę, masz jeszcze garść.
Stań na kamyku. Możesz tu wejść.
Tylko nie w jedno miejsce, Nina, nie, bo to tak się nie robi. To trzeba równomiernie.
Dobra, teraz, teraz ja dużą konewą.
No, dawaj.
Teraz robimy barykadę dla naszego psa. On uwielbia rzeczy, które tworzymy, biegać i niszczyć. <laughs> Rozłożyłem mu druty. Wydziabie druty. Albo będzie się bał, będzie miał tor przeszkód. Zobaczymy, co wybierze.
Jeszcze trzeba mu położyć ten szlauf, on boi się wody, to już nie podejdzie.
I włączyć odkurzacz.
I tak wygląda efekt wysiewów łąki. Minęły dwa tygodnie i mamy tyle roślinek. Nie wiadomo, co jest czym.
Łąka wschodzi, ale nie wszędzie jest jej tyle samo. Tutaj jakby, jakby więcej tych nasionek wschodzi. Teraz tam troszeczkę wolniej. Zobaczymy, co to będą za, za kwiatki. Tylko nie rozsypuj, dobra? Pamiętaj.
Ja tak tylko grabię. Ja jedę tak do końca i już.
No. Dobra.
Kararepy. Kare... Dlaczego karalepy wrzucamy tutaj?
A kto to będzie? Pokaż jeszcze do kamery to.
Tego giganta. Zobaczcie, jaka ogromna kalarepa.
To jest z zeszłego roku.
Tak, no została na zimę. Została na zimę w naszej skrzynce, nikt jej nie wyjął i przezimowała i rosła taka gigantyczna.
Dom do domu.
Idzie gnić.
Tata, a jak się robi ten ko kompost?
Kompost?
No
No wrzuca się e, warzywa, jakieś ścinki, obierki i to się po prostu samo gnije, wiesz?
Mama, już ci pograbiłem to miejsce na groszek, wiesz?
Ale całkowicie?
Tak, wszystko. Uwa- uważałem na ten twój groszek.
I co zrobi... I co zrobiłeś?
No wszystko tam jest zagrabione, całe, całe pole na ten twój groszek, wiesz?
Dobrze.
Wszyscy.
Dziękuję.
Patrz.
No i, i już mamy tu przygotowaną skrzynkę, mamy tu rozgrabione. I teraz musimy zrobić, daj mi Nina szpikulec. Zrobimy sobie pięć takich, e, takich rajek, czyli takich rządków.
Mini dołku.
I będziemy tutaj wkładać już te taśmy z nasionami. Nasionka są w odpowiedniej odległości. Tutaj jest centymetr między jednym a drugim. Właśnie po to jest to zrobione, żeby nie trzeba było przerywać, żeby one w odpowiedniej odległości rosły.
Mhm. Nie widać tych odległości.
Usiądę.
Nie, chyba większe są niż w rzodkiewce.
No bo ono, ale właściwie...
Rza- rzadziej jest mniej tych nasion chyba, nie?
Ale wydaje mi się, że to i tak jest za... za...
A tu patrz, tu już tak się ta taśma pomoczyła. Ona jest jak bibuła, nie?
No to jest miłowka.
Nie, nie?
No teraz to trzeba bardzo delikatnie.
Wow!
To jest za mocno. Bardzo delikatnie. I tak wyglądają nasze skrzynki po miesiącu. Tutaj jest groszek. Już bardzo duży. I wszystkie inne y, warzywa na taśmie też się udały. Tutaj są buraczki.
Chociaż martwiłaś się, że, że mogą nie wzejść, tak? Gdzieś tam czytaliśmy, że na tej taśmie jest słabo.
Tak. Bo y, na forum, w grupie, w której jestem, napisali mi od razu, że to lipa, ale o, właśnie dla was, yy, niedowiarków, chociaż tam też byli, co pocieszali mnie, że wszystko będzie dobrze. <laughs> I to jest właśnie ta rzodkiewka z, z taśmy.
Z taśmy.
Sałata beznadziejna, nie wiem, w tym roku jakaś taka lipna. E, ale bardzo dobrze to wygląda, jak na razie.
Buraki, wszystko schodzi.
O, tutaj mamy też rzodkiewkę i już nawet w maju nam kwitną truskawki. Także o, tak wygląda. I to jest ten groszek, którego nie usunęliśmy, który sam się zasiał po miesiącu.
Dziki.
O,
Także nie myślcie sobie, że nasz kanał zamienił się w kanał ogrodniczy. To jest nasza taka, powiedzmy, druga czy tam trzecia pasja, którą się zajmujemy, ale nowy materiał wkrótce, tak? Mamy w planach wyjazd, na razie nie będziemy zdradzać, co chcemy zrobić. Obserwujcie bacznie nasz kanał, zobaczycie, jak pojawią się nowe, nowe filmy, to będziecie wiedzieć, co u nas słychać. Dzięki serdeczne, że poświęciliście ten swój czas, obejrzeliście nasz film. Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał. Tu, nie wiem, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie film wszystkim znajomym, matkom, żonom, kochankom, mężom, rodzicom. Niech wszyscy oglądają Camper for Life i niech nasz kanał się rozwija. Dzięki serdeczne, trzymajcie się. Cześć.
o jest. Tutaj chyba.
To tu coś leży, widzisz?
Gdzie?
No przed tobą leży. Nie widzisz ciała?
O jest. O Boże. To jest lis.